Szczerze? Totalnie serio. Jakby... Jak na to niby zareagować? Jak można w jakiś taki sposób odnieść się do tego wszystkiego? Jak można w ogóle na to patrzeć? Skomplikowane co najmniej. Tak to powiem. Na początku filmu jeszcze małpa, żeby była. W ogóle widzieliście ten, ja to kupowałem po 120 RMB na małpie, a to jest już po 120 RMB na buffie. Niezła akcja. Pozdrawiam do tego Digla. Dobry był call z nim. No i skinplace, jakby ktoś coś chciał sprzedać i w ogóle za prawdziwe pieniądze, to można sobie wejść i sprawdzić ceny, bo często są spoko, ładne. A jak są brzydkie, to nie sprzedawajcie. Ale ładnych jest całkiem sporo, więc warto mieć na uwadze. O właśnie, Shadow Daggers będą się ogarnąć. Dobra. A więc szczerze, wiecie, że ja tego mam w chuj, nie? Daj takiego czegoś. No ta, no mam. No mam. No i co ja mam z tym zrobić? Ja to za 5 RMB kupowałem. Jakieś kilkaset sztuk. No jak ja się z tym mam czuć? Jakby co ja mam myśleć na ten temat? Jaką mam mieć opinię? W sensie, tak szczerze, na przykład miałem kilkaset sharksów. No mam sobie kilkaset sharksów. Kupowanych o jeszcze kiedyś tam, kurwa. I jest coś takiego. I jaką miałem mieć opinię? I co ja mam myśleć w ogóle? Może inaczej. Jak ja mam cokolwiek myśleć na ten temat? Są takie obrazki w życiu człowieka, których człowiek już po prostu jakby nie przyjmuje. Że widzi, ale to co widzi, to mu się wydaje, że tego nie ma. To jest właśnie taki obrazek. Coś takiego. No, dosłownie. I tak szczerze, to ja nie wiem, co ja mam myśleć. Naprawdę nie wiem, co mam myśleć. Jakby co ja w ogóle jakby mogę mieć w głowie aktualnie? Bo ja nie wiem, co ja mogę mieć w głowie.
W jaki sposób w ogóle stanąć w tym wszystkim. I co sądzić. I tak dalej. No. Nawet nie wiem, ile zarobiłem. Znaczy zarobiłem. Nawet nie wiem, o ile mi urosło EQ. Przepraszam. Nie wiem o ile. Jakby chciałbym powiedzieć, ale nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie mam reakcji na to żadnej. Nie mam komentarza. Nie, jakby przeglądam i se patrzę. Czemu to jest jeszcze droższe niż było przed chwilą? Myślałem, że to holo. To już miałem spaść ze stołka. Na szczęście nie. I chyba do tego akurat to jeszcze daleko. Ale nawet Navi. Nawet Navi. Face. I powiem jeszcze tak. Bo jest Antwerp, nie? I te wszystkie rzeczy ogólnie są w dupie. To prawda. Fakt. To wszystko jest w dupie. To jest w dupie. Ale jak widzieliście Copenhagen Flames i G2, akurat kurwa ta naklejka, której mam jako jedyna ostatnia naklejka z Antwerpu, której mam dużo. Ona kosztuje 50 RMB aktualnie na Jubinie. Co ja mam o tym myśleć? Jakby co ja mam mieć w głowie? Jeszcze tak. Ja tej kapsuły mam też od chuja. Ponad, no pewnie z 2000. 1500, 1600. Jakaś taka ilość. Co ja mam o tym myśleć? Jaką obrać opinię? To jest... Szczerze? To jest wręcz przytłaczające. Teraz kurwa pytanie, co musiał czuć Miotka. Tak z ten. Jak się EG zaczęło. A EG? Ona jest jeszcze droższa. Ale ja nie byłem na to gotowy, jakby nie było, żeby tak się wydarzyło. On może był. To ile Miotka od wczoraj zarobił? Od rozpoczęcia dnia wczorajszego? Gość zarobił około 70 albo 80 tysięcy złotych na jednej naklejce. Ciekawe.
70 albo 80 tysięcy dniówki. Brzmi uczciwie. Brzmi uczciwie. Ciekawe, czy Renegades jeszcze 100 zł wbiją. Albo Vitality. Ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem. Dla mnie to jest naprawdę ciężkie. To jest naprawdę aż niepojmowalne. To jest niepojmowalne. Nie, ja naprawdę nie mam opinii. Naprawdę ciężko mi. Ja naprawdę nie jestem w stanie nic powiedzieć na ten temat. Jedyne co, to wiem, że mam ich kilkadziesiąt jeszcze. Spoko. To se są. Sprzedawać to zostawić. Kurwa, nie wiem. A ja powiem tak. Jestem tak zdewastowany tą sytuacją, że ja się boję cokolwiek z tym Sztokholmem robić. Tak poważnie. Boję się dotykać tego eventu. Nie robię tego. Nie sprzedaję tych rzeczy. Pomimo, że już dawno przekroczyły one moje jakiekolwiek oczekiwania. Jedyne chyba, co jeszcze nie jest w granicach moich oczekiwań, to jest Entropik. Jedyna ostatnia taka naklejka. Reszta już dawno jest wyżej, niż miała być kiedykolwiek. To jest materiał na świra. Którym jestem, jakby nie było. Ale też dziwne uczucie. To ja powiem tak jeszcze z boku. Dziwnym uczuciem jest zarobić. Nie wiem ile. Ja nie wiem, ile ja na tym zarobiłem. Wiem, że w jeden dzień było 15 tysięcy, w jeden dzień było chyba 8 tysięcy, a to i tak nie były pierwsze dni, tylko te ostatnie. Nie wiem, czy zarobiłem na tym 100 tysięcy, czy zarobiłem na tym 80. Bo to, że zarobiłem na tym 40, 50, to wiecie, bo 20 to chyba zarobiłem na samych PGL-ach. To tak jakby spoko. Powiedzmy, że jest ok.
Czy coś takiego, ale nie wiem, ile ja zarobiłem. Czy to nawet może nie być 200 tysięcy już, ale nie no, tyle to nie ma. Tego to jestem pewien, że tyle to nie ma. I tyle nie będzie. Nieważne jakby co by się już nie wydarzyło, tyle już nie będzie. Chyba żeby kapsuły poszły w stronę naklejek. Wtedy w ciągu jednego dnia bym tyle zarobił. Ale dopóki kapsuły nie polecą, to tak nie będzie. Więc... Ale z perspektywy kogoś, kto takie coś ma, jest w tej sytuacji, z jednej strony jest takie coś, że mało, można było zrobić więcej, można było zrobić w chuj więcej, jest masa złych decyzji. Niektóre z nich można byłoby powiedzieć, że łatwe do skorygowania, takie łatwe wnioski. Niektóre można byłoby powiedzieć, no pytanie, no czy ktoś kurwa z was dokupowałby, jakbyście mieli przeświadczenie już tu, <clears throat> że EG Gold musi jakoś podrożeć. Mielibyście takie przeświadczenie. To dokupowalibyście ich kurwa w stylu, nie wiem, 40-50 sztuk, żebyście ich dokupowali na przykład ten. Na przykład byście ich kupowali, nie wiem, do odciny, kurwa, cały czas napierdalasz zakupy, aż się pieniądze nie skończą. Wydajesz na nie 20, 30, 40 tysięcy. Właśnie nie wiem. Bo z perspektywy czasu okazało się, że lepiej było iść w drugą stronę. A jakby było? Nie wiem tego. Skomplikowane. Ja podjąłem jakby wybór w cudzysłowie jasny. Taki oczywisty. Tak zupełnie szczerze, to ja kupiłem sobie te naklejki. To, co jest tu, to jest mój zakup, no. Tak, a potem jeszcze dokupiłem 75 sztuk na Jupinie za 20 RMB. No to. Tak się wydarzyło. No i nie wiem, czy mam to percepować w pozycji błędu, czy nie błędu. Czy to dobrze, że tak zrobiłem, źle, że tak zrobiłem. To błąd, dobre zagranie. Nie wiem tego. Naprawdę nie wiem. Koniec końców. Zauważycie taki jeden wielki kurwa niedosyt. Na każdym jednym polu, jakie tu jest. Że przecież można było kurwa wkładać w Renegades te pieniądze i tak dalej. Można było cały czas ENS dokupować, kiedy się tylko dało. Można było, jak już Renegades wydrożały na Sztokholmie, to już napierdalać ich na Antwerpie. I w ogóle.
I można było, można było, można było, można było. I wszystko można było. I to jest główna myśl przewodnia, że można było. I to jest ten w ogóle pojebany wynik. Popierdolony wynik. Pojebane wyniki, popierdolone. Dokurwione, ogromne, pojebane, pokurwione, ja pierdolę. Jedna wielka rzecz, która jest cały czas. To jedno wielkie pytanie. Albo może jedno wielkie stwierdzenie. Że można było. Bo można było. Można było? Kurwa, można było. Wiele można było. Można było? Można było. A nawet co powiem więcej, można? Można. Tak, można. Dosłownie można. Można, kurwa, kliknąć ten guzik. Wolno. Jest guzik do kliknięcia. To jest to. Dosłownie. Można? Można. Ale z drugiej strony. Bo to jest jedno. Jedno to nieustanne poczucie, że można było. Można, kurwa? Tu? Można? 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 Kurwa, można. Można. Tak. Można? Da się? Da się? Ja pierdolę, ile Pain, kurwa, kosztuje? Ale teraz pytanie, da się? Tu. Da się? I tak dalej. Cały czas coś się da. Da się? No da się, czy się nie da? No da się. I tu też się dało. Wystarczy wejść, poszukać. I wystarczy, kurwa, trochę ten. Da się? Zrobi czy nie zrobi? Zrobi czy nie zrobi? Zrobi czy nie zrobi? Dosłownie, dało się? To da się? Dało się? Dało się? To da się? I to jest jakby myśl numer jeden, którą mam w swojej głowie cały czas. Że cały czas można było i cały czas można dalej. I kiedy można było, to się okazuje, że da się dalej. To jest przede wszystkim. A po drugie, jest inna myśl. Jaka to jest kurwa skala? Już teraz. Jakby jaka to jest skala?
Gościu, masz jebane 1250 zł. Kupujesz za nie 500 naklejek. Tu. I z twojego 1250 zł nagle robi się kurwa z 8 koła. Zależy po ile by je liczyć. Ale nagle robi się, no dobra, no 7 kurwa z hakiem. Jedna rzecz. To się stało, to jest jakby jeden przykład. To się stało 9 czy 10 razy. I to się stało, no tak w cudzysłowie tobie. Ale też wam. Wiem o tym. To się stało nam. Wiecie, przeraża mnie jakby to, przeraża mnie ta wizja tego, że człowiek, który wszedł na ten rynek, trochę bez jakiegoś takiego oglądu wiedzy i zamysłu, który po prostu bezmyślnie kupował Sztokholm w momencie, kiedy był styczeń, może dziś, kurwa, mieć w miarę ustawione życie na przyszłe kilka lat. To jest przerażające. Ale fajne. Wiecie, co jest jeszcze ta jedna myśl, dwie myśli mnie ogólnie prześladują. Po pierwsze, kiedy? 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 Cześć Maus. Kiedy? To moje pytanie do ciebie. Kiedy? Nawet nie czy, tylko kiedy. Po drugie pytanie to kapsuły kiedy? A, no i te dwa, kurwa, obiboki. Też by się już mogły ruszyć ogólnie z tej swojej śpiączki, w której leżą, kurwa, 100 lat. Przerażające. Dosłownie przerażające. Weźcie, napiszcie w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie. Jakie wy macie... Co siedzi w waszej głowie, kurwa, kiedy to widzicie? Co wy macie w głowie, kiedy to się dzieje? To pytanie do was. A ja pozdrawiam.